To jest, proszę Państwa, Młodzieżowa Orkiestra Dęta w Tryńczy.
W której gra ponad czterdzieści osób i są to uczniowie szkoły podstawowej i miejscowego gimnazjum.
A to jest program Lato w Regionach i my witamy się z Państwem ponownie. Gmina Tryńcza, dziś tutaj gościmy i do gminy Tryńczy zapraszamy. Razem z nami pani Dominika Kozak. Witamy, dzień dobry. Pani Dominiko, Tryńcza to jest takie ciekawe miejsce, gdzie na przykład, no, jadąc w Roztocze, tak sobie myślę, w tym kierunku na jakiś dłuższy urlop, no to tutaj warto się zatrzymać.
Dokładnie. Gmina Tryńcza to rekreacja, ale także historia. Z uwagi na fakt, że przebiegał tędy front, zachowało się bardzo dużo śladów z czasów zarówno pierwszej, jak i drugiej wojny światowej. Są to bardzo dobrze zachowane cmentarze wojenne. Myślę, że warto zobaczyć w Jagielle cmentarz ofiar hitleryzmu.
A tak, skoro mówimy o tej
Tam nawet taki kopiec się znajduje, prawda?
Tak.
miejscowości, powiedzmy właśnie, skąd wywodzi się ta nazwa.
Legenda mówi, że na tym terenie polował król Władysław Jagiełło i właśnie od jego nazwiska przyjęła się ta nazwa miejscowości, która jest do dzisiaj.
Ponieważ kazał tutaj...
Kazał usypać taki kopiec jakby w podziękowaniu za gościnę na tym terenie. Mieszkańcy do dzisiaj pielęgnują ten kopiec. Jest on...
Państwo go właśnie teraz widzą.
Tak, zachęcamy, żeby przyjechać i, i zobaczyć go na własne oczy.
Ale powiedzmy też o cmentarzach wojennych,
Tak, mamy tutaj na naszym terenie kilka cmentarzy wojennych z czasów pierwszej wojny światowej w Gorzycach i w Wólce Małkowej oraz z czasów drugiej wojny światowej w Jagielle. To jest taki przysiłek Niechciałki. To jest cmentarz, w którym są ofiary hitleryzmu.
Czyli kierując się na Roztocze, można na przykład trochę historii, o historii się dowiedzieć. Ta strażnica kolejowa to jest dość ciekawy obiekt, prawda? I most razem.
która ma być atrakcją turystyczną.
Tak, planujemy zagospodarować ten obiekt. To jest zabytkowy most i strażnica kolejowa z przełomu dziewiętnastego i dwudziestego wieku. Chcielibyśmy ją odrestaurować i zagospodarować na taką atrakcję turystyczną. Warto dodać, że ona jest zlokalizowana bezpośrednio przy trasie spływu kajakowego, o którym powiemy za chwilę.
Tak, o spływie za chwilę, ale ja o tą strażnicę chciałem dopytać. Jak to wyglądało? Co, kto i czego tam strzegł?
Ta strażnica miała zadanie strzec właśnie tego mostu. Ona specjalnie wygląda nie do końca jak strażnica, po to, żeby właśnie zmylić przeciwnika.
Powiedzmy jeszcze o też rekonstrukcjach historycznych, bo wiem, że we wrześniu odbywają się tutaj właśnie takie specjalne imprezy tematyczne, które też ściągają tłumy turystów właśnie tutaj do gminy Tryńcza.
Tak, chcąc przybliżyć tą tematykę historyczną głównie najmłodszym pokoleniom, organizujemy już od kilku lat we wrześniu taką rekonstrukcję obrony mostu na rzece Wisłok. Zapraszamy takie specjalne grupy rekonstrukcyjne, ale angażujemy też mieszkańców. Są wystrzały, sprzęt, naprawdę warto to zobaczyć.
No rzeczywiście, my, my Państwo teraz widzą też fragmenty jednej z rekonstrukcji, czyli gmina Tryńcza z historią w tle, to na pewno, ale także no, rekreacja.
Dokładnie. Dysponujemy sprzętem kajakowym, także ścieżki rowerowe. Spływ kajakowy rozpoczyna się w Gniewczynie Łańcuckiej, biegnie aż do Tryńczy, to jest trasa około ośmiu kilometrów. Po drodze można się zatrzymać na ognisko, są przygotowane specjalne miejsca, takie rekreacyjne. Także zapraszamy w sezonie, naprawdę cieszy się bardzo dużym zainteresowaniem.
No to my teraz Państwa zapraszamy na właśnie ten spływ, o którym mówiła pani Dominika. To oczywiście tylko fragment tej trasy, a my za moment wracamy. To jest program Lato w regionach. Dziś gościmy w gminie Tryńcza. Tak, proszę Państwa, wygląda spływ kajakowy tutaj w gminie Tryńcza. Pani Dominiko, to jest tak, że wy także organizujecie taki spływ, tak? Czyli jeśli ktoś chce spróbować swoich sił, to można się zgłosić do gminy, tak? I, no i spróbować.
Spływem kajakowym opiekuje się Trynieckie Centrum Kultury i jeśli ktoś ma ochotę wybrać się na taki spływ, zachęcamy do kontaktu. Udostępniamy sprzęt.
No, że nie jest to łatwe, to my już mieliśmy z okazją, o, z Iloną okazję próbować, że w, tak w, w innej gminie, ale no oczywiście łatwiej razem z prądem, ale
Wiśniowej, tak. Pod prąd i z prądem, nie było łatwo. Ale ja zapytam jeszcze o te osiem kilometrów, wspomniała Pani, ale myślicie o wydłużeniu tej trasy, prawda?
Tak, chcielibyśmy tą trasę wydłużyć do Głogowca, do miejsca, w którym wpada Wisłok do rzeki San. Bardzo ładne miejsce. Chcielibyśmy też ten teren zagospodarować na, taki, na taką kolejną przystań rekreacyjną.
Od czego to będzie zależało?
Wnioskowaliśmy o środki zewnętrzne na ten cel. Jeśli, jeśli otrzymamy taką dotację, to jeszcze w tym roku powstanie tam właśnie takie miejsce.
A czy tutaj nie jest troszkę za płytko na spływ kajakowy?
Nie, rzeka jest bardzo przyjazna i zwłaszcza dla osób początkujących, ze względu na to, że nie jest kręta, więc nawet jeśli ktoś ma pierwszy raz styczność z kajakiem, to Wisłok jest odpowiednim miejscem.
I jakieś takie miejsca, gdzie można się zatrzymać na chwilę?
Na przykład z plecakiem, na przykład z namiotem, rozbić namiot.
Widokowe?
Tak, wzdłuż spływu są takie dwa miejsca, dwie przystanie rekreacyjne. Można rozpalić ognisko, ale można też zatrzymać się tam z namiotem i na przykład przenocować i rano wyruszyć dalej.
Znaczy zapytamy, czy nie ma jeszcze konfliktu między wędkarzami i kajakarzami.
No dobrze, kajaki.
Na chwilę obecną nie. Kilka dni temu płynęliśmy kajakiem, po drodze spotkaliśmy kilku wędkarzy, którzy bardzo sympatycznie pomachali do, do uczestników spływu, także na chwilę obecną na pewno nie.
No to my jeszcze raz na moment, proszę Państwa, wracamy na Wisłok. Spływ kajakowy.
Żeby zachęcić Państwa, by tutaj przyjechać.
Spływ kajakowy rzeką Wisłok tutaj w gminie Tryńcza to taka propozycja na lato. Można, proszę Państwa, na kajakach, ale można także na przykład na rowerach albo pieszo. O tych rowerach jeszcze chcemy panią Dominikę, o te rowery zapytać, bo także trasy rowerowe tutaj w gminie Tryńcza są i to jak najbardziej polecane dla wszystkich.
Zdecydowanie tak. Mamy kilka tras rowerowych. Są to trasy terenowe, ale też asfaltowe. W zależności od przygotowania i od tego, jaką trasę ktoś wybierze, na pewno każdy znajdzie coś dla siebie.
A czy każdy musi przyjechać z własnym rowerem, czy jest taka możliwość, żeby tutaj na miejscu pożyczyć na przykład taki rower?
Niestety jeszcze nie dysponujemy takim sprzętem, ale myślę, że to jest pomysł na przyszłość.
No to mamy pomysł na przyszłe wakacje, tak? A na razie te wakacje można też pieszo, bo gmina Tryńcza to także lasy, to także ścieżki, to także no, takie ciekawe miejsca rekreacyjne.
Na terenach leśnych zlokalizowane są też certyfikowane trasy Nordic Walking. Wzdłuż tych tras ustawione są tablice, które podpowiadają, jak ćwiczyć, którędy iść. Także dla miłośników Nordic Walking też przygotowaliśmy ofertę.
Jakie miejsca trzeba koniecznie zobaczyć?
To tak w pigułce, pani Dominiko teraz. Gmina Tryńcza w pigułce.
To na pewno Kopiec w Jagielle, na pewno rzeka Wisłok, na pewno ujście Wisłoka do Sanu. Jeśli ktoś nie był, na pewno zrobi to wrażenie.
Ja się tak zastanawiam, bo mówimy o tym, że można jakby planując na przykład podróż na Roztocze, zatrzymać się tutaj w gminie Tryńcza, spróbować swoich sił w kajaku, na rowerze. A jeśli ktoś chce przyjechać na dłużej, to jak wygląda na przykład baza noclegowa tutaj?
Przy zespole szkół w Tryńczy, tutaj niedaleko, jest taka baza dydaktyczno-sportowa. Dysponujemy miejscami noclegowymi. W ubiegłym roku gościliśmy tutaj drużynę klubu sportowego Developers Rzeszów, więc można indywidualnie, można też grupowo, także dla kilkunastu osób na pewno miejsce się tutaj znajdzie, a może i więcej.
A dzisiaj spodziewamy się tutaj nawet kilku tysięcy osób, prawda, powiedzmy.
Dokładnie. Mamy nadzieję, że pogoda nie pokrzyżuje planów.
No tak, bo trzeba powiedzieć, że dziś do południa program Lato w regionach z Tryńczy, z gminy Tryńcza, ale po południu Dni Gminy Tryńcza, które trwają tak naprawdę od, od wczoraj. Wczoraj także zawody kajakowe, tak? Były? Dobrze, nie, wczoraj nie zawody kajakowe, ale inne,
Piłka siatkowa?
Piłka siatkowa, tenis ziemny, turniej oldboyów,
sportowe.
Czyli na sportowo.
piłka plażowa, tak.
No proszę Państwa, co tutaj się działo, a co dziś się będzie działo?
Dziś można skoczyć ze spadochronem. Marcin ma zamiar spróbować.
Naprawdę?
Odważny pomysł. <laughs>
Pani Dominiko, gmina Tryńcza to miejsce, które polecamy na pewno na wypad weekendowy. Ja bym chciał jeszcze wrócić do tej historii, od której zaczynaliśmy, bo to rzeczywiście gmina z historią w tle. Tutaj wiele ważnych historycznych wydarzeń miało miejsce.
Tak, to na pewno wydarzenia związane z pierwszą i z drugą wojną światową i z tym frontem, który tutaj przebiegał. Stąd te, te ślady, które można tutaj zobaczyć. Też obok, tak, i ta rekonstrukcja, tutaj też są y, miejsca pamięci obok mostu w Tryńczy.
I te rekonstrukcje historyczne.
Też warto zobaczyć, specjalny pomnik przygotowany przed rekonstrukcją. Dlatego zachęcamy, na pewno ktoś y, coś takiego.
To jeszcze krótko powiedzmy, jak ktoś no, posłuchał teraz naszej rozmowy i postanowił rzeczywiście przejechać tędy, to gdzie szukać informacji?
Gminna Biblioteka Publiczna, Trynieckie Centrum Kultury i oczywiście Urząd Gminy Tryńcza.
Można też, proszę Państwa, na tych kartkach pocztowych, które my przygotowaliśmy, specjalnie z okazji tak, programu Lato w regionach w Tryńczy, na odwrocie kartki podpowiedzi i taka krótka informacja o gminie, ale tutaj oczywiście zdjęcia.
Takie podpowiedzi w pigułce.
Pani Dominiko, dla Pani na pamiątkę naszego pobytu.
A my jeszcze wciąż tutaj zostajemy.
A my tu zostajemy przed godziną czternastą ponownie. Widzimy się z Państwem program Lato w regionach dziś z gminy Tryńcza razem z Młodzieżową Orkiestrą Dętą w Tryńczy.